Zobaczcie, te dzieci od razu do Rady Gminy poszły, czyli
awansowały szybko.
No.
No to ustalimy termin, to trzeba ustalić.
Szkołę z Śniarzewa, szkołę z Sędzina, szkołę z Zakrzewa. Szanownych Państwa radnych witam. Mieszkańców gminy Zakrzewo też witam i poczty sztandarowy Straży Pożarnej. Naprawdę jestem ogromnie wdzięczny, że jesteście, że przyjechaliście do nas zaśpiewać wspólnie hymn. Mamy niespodziankę. Już się odsuwam, wiem, rozumiem. Julka, która nam pociągnie w tym roku, zespołu tutaj z Śniarzewa, ze szkoły. Także poczekamy na pana dyrektora chyba. Czy jest pan dyrektor? On wyda komendę, także proszę się przygotować. Chwilkę ciszy.
Szanowni Państwo, to jest kolejna akcja, w tym roku drugi raz, gdzie wspólnie ze szkołami, które funkcjonują na terenie gminy Zakrzewo, organizujemy wspólne śpiewanie hymnu. Jest to tak zwany Polska Niepodległa do hymnu. W związku z tym, że Ministerstwo Edukacji Narodowej ogłosiło taką dodatkową akcję przeznaczoną dla szkół, Szkoła do hymnu. Jest to akcja przez dzieci zorganizowana po to, abyście wszyscy wy od najmłodszych lat pamiętali, że Polska, niepodległość i to, co przed chwilą, za chwilę zaśpiewacie, te słowa, przez które będą wam z ust wypływać, są dla nas jako dla narodu polskiego bardzo ważne. Wszyscy, którzy tutaj uczestniczą, mają tą świadomość, że są Polakami. Zaśpiewajmy głośno, żeby cała gmina nas słyszała.
Baczność. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Da nam przykład, podał kartę, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej pasji mówi zapłakany. Słuchaj jedno, bo nasi biją barabany.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Bardzo bym prosił, nie rozchodźmy się, wejdę na drabinę. Chciałbym zrobić z góry takie fajne zdjęcie, jedno wspólne. Także jeszcze chwilka, a za chwilę jeszcze wszystkich zapraszamy bardzo serdecznie tu do sali widowiskowej Domu Kultury na ciepły żurek, coś ciepłego do zjedzenia, także nie uciekajmy jeszcze, bo bądźmy razem wspólnie w tak wyjątkowej chwili.
Włączymy się. Prośba bliżej, bliżej, żebyśmy mogli zrobić wspólne zdjęcie.